Hello there! Z tej strony LEGO Hero Polska. Wczoraj na Instagramie pojawiły się nam informacje, przecieki dotyczące nowych zestawów. Będą one m.in. na falę sierpniową oraz wrześniową. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie to będą zestawy, to bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Od razu mówię, że wszystkie grafiki, bo w sumie nie zdjęcia, bo zdjęć niestety jeszcze nie mamy, pochodzą z Instagrama, ich twórców macie nad samymi tymi grafikami. Po pierwsze, pierwsze dwa zestawy to zestawy dotyczące serialu o Ahsoce. Jeden to 75362. Będzie on kosztował 69,99 dolarów i zawierał 599 części. Według mnie myślę, że będzie on tak kosztował jakieś 270-300 zł właśnie u nas w Polsce. Kolejny to 75364, również z Ahsoki. Cena katalogowa 99,99 dolarów oraz będzie zawierał 1056 elementów. Myślę, że będzie kosztował coś w okolicach 400, no 450 zł. Te zestawy będą wychodzić w sierpniu. Niestety nie do końca wiemy, co to może być, no bo nie dostaliśmy nawet oficjalnego traileru Ahsoki, a co dopiero serialu. Mam nadzieję tak czy siak, że pojawi się nowa wersja tytułowej bohaterki. Następnie mamy 75371 Chewbacca Figure, 2320 części oraz cena katalogowa 199,99 dolarów. On również będzie we wrześniu. No i według mnie będzie to coś w stylu Yody, Grogu, R2-D2, BB-8 i tak dalej. Po prostu z tej serii. Jestem ciekaw, czy to będzie taka cała figurka, czy możliwe na przykład jak Czarna Pantera, takie bardziej popiersie. Jeśli tak, to jestem ciekaw, jakiego to będzie wszystkiego rozmiaru. No i zapowiada się całkiem ciekawie, ale ja raczej i tak zestawu nie zakupię. Co do takich ciekawszych rzeczy, znaczy może mniej ważnych, ale ciekawszych, to 75358 Young Jedi Adventure 4+, 124 części oraz cena katalogowa 40 dolarów bez jednego centa, czyli jakieś 180-60 zł, zależy jak to wszystko będzie przeliczane. No i cóż, według mnie bardzo drogo jak na zestaw 4+, chociaż mam nadzieję, że pojawią się tam jakieś fajne figurki, w stylu na przykład tego, nie wiem, może śmiesznego niebieskiego Jedi małego, albo coś w tym stylu. Szczerze, raczej wiadomo, czegoś takiego oglądał nie będę, ale jak figurki będą fajne, to może na sam zestaw się skuszę.
LEGO musiało wydać jakiegoś Microfightera. Pomysłów jest dużo, jakieś fajne, nie wiem, z Wojen Klonów, oryginalnej trylogii. Po prostu jest masa pomysłów, nie wiem, z Rebelsów jakieś kolejne zestawy czy coś. A dostaniemy znowu Microfighter z Mando, konkretnie jego myśliwiec N1. 88 części, numer katalogowy 75363. Co ciekawe, kosztuje on katalogowo $15 bez jednego centa i będzie zawierał, tak jak mówiłem, figurkę Mando i Grogu. No ale właśnie ta cena. Jeśli przeliczalibyśmy dolara na złotówki, nie patrząc na poprzednie ceny, to będzie to już znowu podwyżka cen, bo przynajmniej 60 zł bez grosza. A wcześniej to była cena 50 zł bez grosza, więc naprawdę już te ceny coraz wyższe, nawet za takie Microfightersy. Jednym z ciekawszych zestawów jest 75365 Baza Rebeliantów na Yavinie 4. Będzie kosztował $159,99. Myślę, że można to przeliczyć na jakieś 700 zł, coś w tych okolicach. Myślę, że cena będzie właśnie podobna może też do Justifiera, czyli statku Cada Bane'a. Będzie on zawierał 1067 części. Będzie wychodził w sierpniu oraz w skład będą wchodzić jeszcze taki Y-Wing, tylko że w wersji Microfightera, no bo trudno byłoby zrobić taką wielką bazę w skali figurkowej, wieżę, z której rebelianci obserwują, czy nikt po prostu nie nadlatuje, była taka wieża w filmie. Oraz dodatkowo to będzie całe jakby 360 stopni, po prostu wokoło i będzie to w formie oczywiście playsetu, czyli zestawu do zabawy. Tak jak mówiłem, będzie to w formie playsetu, ale osobiście liczę, że będzie to po prostu fajnie zrobione, bo ostatnio dobrze im to wychodzi. Przykładem jest na przykład nowy ATT. No i poza samą konstrukcją szczerze liczę na jakieś fajne figurki, w sensie nie na tego samego Luke'a, tą samą Leję i po raz setny, tylko po prostu jakieś fajniejsze figurki typu, nie wiem, Mon Mothma, albo może coś z Rebelsów, no bo postacie z Rebelsów też mieli bazę na Yavinie, więc mam nadzieję, że coś fajnego się pojawi poza klasycznym Luke'em oraz Leją. Jedną z ciekawszych rzeczy, którą dostaniemy w lato, na lato, czyli też myślę, że okolice sierpnia, będą to trzy zestawy, konkretnie mocno po prostu podobne do tych z Marvela, konkretnie będą to mechy. Dostaniemy 7, 5, 3, 6, 8, 3, 6, 9 i 3, 70. Będą to konkretnie mechy Dartha Vadera, Boby Fetta oraz Szturmowca. Każdy będzie kosztował również $15 bez jednego centa. No i również myślę, że to będzie cena właśnie 60, może 70 zł bez grosza, czyli też ta cena skacze, bo ostatnio mechy z Marvela kosztowały 50 zł bez grosza.
No i cóż, według mnie mechy będzie to beznadzieja, bezsensowna i tak dalej, no bo nie oszukujmy się, nie będą miały żadnego kanonicznego sensu ani ogólnego sensu, ale szczerze liczę, że dostaniemy jakieś fajne figurki, w sensie wiecie, może Boba Fetta w wersji Łowcy Nagród, a nie tą samą co w Microfightersie, może nowy design szturmowca taki jak był w Zgniatarce, no a Vader to raczej na za wiele nie liczę, może w najlepszym wypadku zmienią tą główkę znowu. No i na koniec jedna wielka niewiadoma, konkretnie 75367, będzie kosztował $650 bez centa katalogowo, czyli na przeliczenie myślę, że coś w okolicach 3000 zł, czyli możemy się domyśleć, że będzie to jakiś UCS. Barka Jabby wydaje mi się, że będzie wychodziła wcześniej, więc raczej tu nie chodzi o nią, ale będzie on zawierał 5374 części. No i tak jak mówię, nie wiemy, co to jest. Tutaj mamy jeszcze jakby na grafikę ktoś wrzucił, ten użytkownik Falcon Fan, te po prostu rocznicowe symbole, więc właśnie możliwe, że to będzie coś wspólnego z rocznicą Wojen Klonów albo z rocznicą powrotu Jedi. Podsumowując, według mnie zestawy, które będą wychodzić między sierpniem a wrześniem, naprawdę mają potencjał. Chociaż szczerze, szkoda, że znowu dostaniemy na przykład Microfightera z Mando. Mam nadzieję, że ten Mando dostanie chociaż hełm podobny do tego z UCS-a, a nie kolejny taki sam. No i mechy, chyba najważniejsza rzecz. Według mnie bez sensu, te same konstrukcje, niekanoniczne i tak dalej, ale liczę na jakieś fajne figurki, a nie, że wrzucą tego samego Vadera, co na przykład w bombowcu, zwykłego szturmowca i jeszcze wrzucą Boba Fetta, który był w Microfightersie, więc takie coś akurat jest bez sensu. Mam nadzieję, że figurki będą jakieś nowe, fajne. Zestawy z Ahsoki też spoko, więc tak jak mówię, wszystko spoko się na razie zapowiada. Napiszcie, co wy o tym wszystkim uważacie, a ja się już z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.